W pełni januszowe, tutaj widać rynsztunek, jest flaga na ramionach mister Magica, jest szaliczek, piękna czapa. Co to oznacza?
To oznacza, że budzimy się z zimowego snu, letargu, wyjmujemy z szafy szaliczki i januszujemy.
I w niedzielę wieczorem oglądamy mecz. Są tematy, trzeba poświęcić te trzy dni przed meczem na to, żeby o tym porozmawiać, bo tak, po pierwsze jeszcze nie rozmawialiśmy w ogóle o powołaniach, po drugie trzeba porozmawiać dzisiaj o Grześku Krychowiaku i o tym, co tam się dzieje, jakieś, i kto go ma zastąpić i tak dalej. I trzeci temat, będziesz tutaj aktywny, słowa Lewandowskiego o tym, że Milik i Zieliński, przede wszystkim oni nie powinni grać w reprezentacji młodzieżowej U dwadzieścia jeden.
Mhm. Już go zdisuję, bo już, już wiem, co mu po- odpowiem.
Już jest zły. Lecimy po kolei. E, Powołania do reprezentacji Polski. Może co cię zaskoczyło, a co byś zmienił?
No co mnie zaskoczyło przede wszystkim cały czas te same powołania.
No to cię zaskoczyło?
Dla Sławek Peszko.
Wiedziałem, że ci się nie spodoba.
Nie, nie podoba mi się to powołanie i nie będzie mi się podobać, zważywszy na to, jak gra, jakie ma podejście. Ja wiem, liga to jest liga, reprezentacja to jest reprezentacja, ale po prostu no, nie pasuje mi ten człowiek w tej reprezentacji.
Powiem ci tak, gadałem ostatnio właśnie na ten temat, nawet nie pamiętam z kim, ale jakaś tam była dyskusja i tak gadamy i stwierdziliśmy, kurde. A jeżeli to nie o to chodzi, że on go powołuje, bo liczy, że wpuści go Jokera, może on w ogóle nie planuje zagrać, tylko jeżeli jest znajomym ze Szczęsnym, z Lewym, jeżeli jest taką osią, że przyjeżdżają na tą kadrę, wiedzą, że chłopaki się znają, piąteczki, no to tak, wiesz, jedziesz na zgrupowanie i albo będziesz miał kumpla, albo nie będziesz miał. To lepiej jakbyś go miał, nie? Lepiej się czujesz, może o to chodzi.
No jeżeli chce robić atmosferkę yy, taką, że nie wie, co się dzieje po dwudziestej, a Sławek tam zapewnia im jakieś tam, powiedzmy, yy, nocne zabawy. No nie wiem, no jeżeli to tak ma wyglądać, ja też nie, ja też lubię, jak jest dobra, fajna atmosfera, jeżeli ktoś ją wprowadza. Być może to jest, no nawet były filmiki tam, yy, jak Magiera też się pyta Sławka, o, widzę nowy garnitur, hi, hi, haha, o, z komunii, coś tam, nie? Coś, coś takiego, takie rzeczy.
<laughs>
No może, może coś w tym jest, no ja tam no, nie znam szatni.
Myślę, że to, bo to jest moim zdaniem takie najbardziej yy, rozsądne podejście, że to o to właśnie chodzi, o, o to podtrzymanie atmosfery, żeby ten trzon, który się tam trzyma, jest istotny. Wiadomo, no Peszko był też zaproszony na ślub Lewandowskiego. Dobrze pamiętam, no.
No tak, no znają się dobrze z Lecha, może dlatego i się trzymają.
Dokładnie. Więc może to jest ta kwestia.
Adam Nawałka na pewno zna odpowiedź na to pytanie. My się nie dowiemy, ale szkoda, że nawet...
Otóż to. Ale z, po wynikach będziemy rozliczać.
Tak, tak, dokładnie.
E, no to w takim razie inaczej. Góralski, e, twoim zdaniem dobry kandydat, wiadomo, przecinak, no takie czyścidło.
Na Czarnogórców tak. Bo tylko czy on się nie da sprowokować.
No pytanie, pytanie, czy zagra? Jak myślisz właśnie?
No ja myślę, że zagra Linetty, po to został wzięty.
A koło niego? No bo nie gra Krychowiak, no to Linetty i co? Zieliński?
No z Zielińskim to byłby wariant taki ofensywny, a z Góralskim wtedy w środku nie ma Jodłowca.
No.
Trzeba tu załatać jakoś środek i ja nie wierzę w to, że Nawałka zagra ofensywnie z Czarnogórcą, z Czarnogórą w Podgoricy, ale z drugiej strony co ma do stracenia?
No niby tak, nawet w przypadku porażki u nas jest tak, że sytuacja jest kolorowa, bo zrównają się z nami punktami, ale mamy jeszcze mecz u siebie z nimi i mamy mecz u siebie z Rumunią.
To Czarnogórcom. Tak.
To jest prawda. No ale dobra, no to masz Linetty i co, i Mączyński na przykład?
No jeszcze jest Krzysiu Mączyński, który no, nie ma przede wszystkim formy yy, tutaj, jeżeli chodzi o, o wiosnę, grę wiosną, więc tu ja bym bardziej, chociaż wiadomo, to, to jest ulubieniec Nawałki, tak? Cały czas ma te powołania. Być może da mu kolejną szansę i wtedy zagra z Linettym. No, Góralski jest, można powiedzieć, nowicjuszem w tej kadrze, więc tutaj dalej musi walczyć o swoje, mimo że prezentuje lepszą formę.
A jeszcze jest Dąbrowski, też powołanie.
Z Dąbrowskim to będzie raczej takie, takie
Po prostu, żeby się obywał, nie? Raczej na tej zasadzie.
będzie go powoli wprowadzał, nie na, tak, nie na taki mecz i nie o taką stawkę.
A gdybyś ty był trenerem, no to stawiasz w takim razie na dwójkę Linetty i...
Linetty i Zieliński i jak nie wygrywam, to mnie czyszczą w gazetach.
<laughs> Na, na tej zasadzie. Czyli jednak odważnie.
No tak, to z Zielińskim, no to chłop musi w końcu grać już, no w takich meczach, a, a wiadomo, Polska ma stabilną linię defensywy, tam nic się nowego nie wydarzy.
No, no, no.
Poza obsadą bramki może być zmiana, ale no ja bym jednak z tym Zielińskim.
No dobra, to pociągnijmy te, temat dalej. Skrzydła Grosicki z Błaszczykowskim standardowo i dwójką napastników? Milik?
No, jeżeli zagra, no tak, no, jeżeli zagra Zieliński, no to tu trzeba będzie zagrać na dwóch yy, ofensywnych, znaczy dwóch napastników, bo może Zieliński nawet zagrać, jeżeli zagra w środku Mączyński z Linettym, bo jeszcze taka jest opcja.
Mo- może tak być. Może tak być, dokładnie.
Milika, no myślę, że on się, nie wiem, czy będzie się go pytał, czy jak się czuje na przykład, ale raczej, raczej chyba nie zagra od początku.
Myślę, że nie, jeżeli on już jest w treningu i tak dalej.
Ja bym tutaj jednak yy, no, nie ryzykował z Milikiem. Zwłaszcza, że Czarnogórcy to tam nie będą nogi.
No dobra, to w takim razie ta, tak jak powiedziałeś, trójka pomocników i jeden lewy, czy...
No wtedy, wtedy tak. Jeżeli już miałbym się zabezpieczać, to, to chyba z Zielińskim i faktycznie tutaj środek Linetty, Mączyński bądź Góralski i z jednym Lewandowskim i później w drugiej połowie ewentualnie można byłoby coś zmienić w zależności, czy będziemy gonić wynik, czy ten.
Mhm.
A jeżeli będzie, będzie trzeba strzelić bramkę, będzie remis, no to wtedy można zdjąć kogoś ze środka i wtedy już puścić albo Milika, albo dać kolejną szansę Teo.
Tak, no właśnie, no to jest...
Bo Wilczek to raczej, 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 raczej jest tylko po to, żeby mu się przyjrzeć na treningu, a, raczej, a nie do gry.
Obrona to jakieś niespodzianki, czy standardowo Piszczek, Pazdan
Nie, no a jaka to może być niespodzianka?
i na lewej Jędza, czy...
Jędza, no, mimo że nie ma tej formy, yy, No Rybus jest, ale właśnie teraz, czy Rybus też tak w tym Olympique Lyon, no nie ma, można powiedzieć, yy, ostatnio też grał i nie grał.
No bo jest Rybus.
I teraz tak, czy dawno nie grał i czy teraz go wpuszczać na, na mecz z Czarnogórą, czy jednak zostawić tego Jędrzejczyka?
Mhm. Ty byś postawił na Jędzę.
No ja bym postawił na, na Jędzę.
I najważniejsze pytanie, bo to Fabiański, Szczęsny, Skorupski.
No i właśnie, i teraz tak, słyszysz w telewizji dzisiaj rano włączyłem telewizor i się okazuje, że mówi yy, Przemek i Iwańczyk, że, że bardziej jednak Szczęsny.
Mhm.
No, porównywali. Szczęsny stracił około trzydziestu goli a w tym sezonie, a Fabian stracił już sześćdziesiąt jeden czy sześćdziesiąt osiem. No, w każdym bądź razie dużo, tak?
No tak, wiadomo, kluby też w innej pozycji w lidze.
Tak, Fabiański broni cały czas tej reprezentacji. I teraz tak, jeżeli yy, Adam Nawałka robi takie zmiany w bramce, to równie dobrze może zrobić zmianę taką, że wróci Rybus.
Może tak.
Więc no, mecz, mecz, mecz zagadek, moim zdaniem.
No dobra, to o składzie sobie podyskutowaliśmy. Dajcie znać w komentarzach wasze zestawienia jedenastek. Ja powiem szczerze, nawet się nie potrafię pokusić, ale chyba też bym zrobił trój, trójkę w środku pola, czyli Linetty. No i właśnie pytanie, czy Mączyński, czy Góralski, Przecinak i Zieliński.
I teraz tak.
Ale co z tym Krychowiakiem? Jak myślisz, czy to jest sytuacja taka, że nie chciał go stawiać w trudnej sytuacji trener i zamiast mówić, nie zagrasz w tym meczu, yy, to rozwiążmy sytuację tak, wątpię w to, czy rzeczywiście to jest kwestia urazu?
Nie, na, Nawałka raczej... Yy, on jest, on zawsze powo- on powoływał tych, co nie grali.
Bo wiesz.
Na początku to, to sama była sytuacja z Szukałą, który w tym Osmanisporze nie grał i też było mu wytykane, ale on praktycznie całą eliminację rozegrał na środku, chyba dwa mecze tylko opuścił, a później już przestał grać, tak? A z Krychowiakiem no to jest za duże nazwisko, żeby takie rzeczy robić, więc nie wiem, jeżeli czy faktycznie tu się mówi trzy tygodnie, że
Mhm. Żebro pęknięte, ale pech, kurde, gościa. Widać, jak oglądasz na ten materiał na Łączy Nas Piłka, zawsze był taki zadowolony, a tu widać, że ten uśmiech taki wymuszony, że jest przybity, kurde.
ostatnio szczerze nie widziałem tych, tych materiałów, ale no Krychowiak no, je, no ma pecha od Euro praktycznie cały rok.
Widać, widać, kurde. Mm, cały w piach. No ale dobra, zaraz się kończy sezon i będzie lepiej.
Cały w piach. Tak.
I teraz <coughs> Legia na, na piwno.
Legia czeka. <laughs>
Najważniejsze. Słowa Lewandowskiego. Powiem ci, bo jeżeli nie słyszałeś, o co mu chodziło.
No, nie słyszałem.
Powiedział, że jego zdaniem powoływanie na Mistrzostwa Europy do lat dwudziestu jeden zawodników, którzy tak naprawdę są już ważną częścią pierwszej reprezentacji, to jest mydlenie sobie oczu, bo nie sprawdzisz w tej kadrze chłopaków, którym on, oni zajmą miejsce, a nawet jeżeli ich powoływać tylko po to, żeby wygrać te Mistrzostwa Świata, no to co, co to jest?
Mhm.
To nie jest nic takiego wartościowego.
Aha, nic wartościowego, czyli puchary się tak naprawdę nie liczą, tylko musimy bawić się piłką. Jak powiedział Duszan Kuciak, yy, Najważniejsze w futbolu jest bawienie się piłką, puchary, mistrzostwa są nieważne. Dla tych chłopaków, dla takiego Milika to jest jedyna szansa. Kiedy Polacy zdobyli ostatni wielki sukces na dużej imprezie? O ile pamiętam, to był dwa tysiące pierwszy rok i to byli chyba piłkarze Michała Globisza, rocznik osiemdziesiąty drugi, osiemdziesiąty trzeci, czyli chyba to było do lat osiemnastu. Tylko że oni też tak jakoś tak właśnie tak grali. I to był ostatni wyczyn Polaków, jeżeli chodzi o piłkę młodzieżową, tak? Czyli praktycznie szesnaście lat bez trofeów.
No tak, ale czy to jest naprawdę trofeum, którym byś żył? Bo patrz, ale spójrz na to.
Tak, turniej jest w Polsce.
Wiem, to jest prawda. Ja jako kibic chciałbym ich oglądać, to jest oczywiste. Tylko jeżeli patrzę przez pryzmat dorosłej reprezentacji, oni znowu kolejne lato bez odpoczynku będą i znowu na jesieni będzie dalsza eksploatacja. I czy nie lepiej właśnie sprawdzić tych chłopaków? Dobra, wiemy, że wy jesteście petarda, wiemy o tym, ale zobaczmy, czy idzie następna generacja, czy nie, a wy sobie odpocznijcie.
O, następna generacja oczywiście, że pójdzie. Są młodsze roczniki, gdzie też mogą ci piłkarze grać. Milik miał kontuzję, tak naprawdę zaczął sezon w tym roku, więc jest świeży i głodny też jest na pewno piłki.
No tak.
I też nie przesadzajmy, że są wakacje, dajmy im odpocząć. Wybierali sobie zawód piłkarza, to powinni sobie zdawać z tego sprawę sportowca, że niestety kilkaset dni, no dwieście, prawie trzysta, cały czas w tą piłkę grają. A czy, czy to jest dobre dla, dla innych? No, nie wiem, no...
Dyskusja jest ciężka, bo powiem ci szczerze, że nawet mi jest ciężko to.
Yy, jaka jest yy, pomiędzy Dorną a Nawałką, tam jest jaki, jaki układ? Czy Dorna ma wolną rękę, czy tam Nawałka?
Wydaje mi się, że nie jestem pewien, nie chcę mieszać, ale chyba Dorna powiedział, że na szczęście nie Lewandowski będzie wysyłał powołania. Nie wiem, czy to Dorna powiedział, czy, czy ktoś inny.
No, to dobrze mu powiedział. No, Lewy nie miał żadnego trofeum. Być może go tu troszeczkę gokuje, bo z młodzieżowymi reprezentacjami nic nie wygrał, z dorosłą też jeszcze nie. No mówię, Milik i Zieliński mają szansę i nie tylko oni, bo jest też dużo innych piłkarzy, jak Tomek Kędziora, tak, yy, jak Linetty, którzy też mogą grać i ja bym im nie zabierał, powiedzmy, ten turniej jest w Polsce, ja bym nie zabierał im tej... To jest tylko szesnaście dni.
No wiadomo, dla nich to na pewno byłoby przeżycie. I tak, ogólnie przeglądając te komentarze, większość osób mówi, że dajmy... To też trochę źle brzmi zadecydować piłkarzom, bo to teoretycznie trener powinien zadecydować, ale on na pewno będzie z nimi rozmawiał, nie? Jak się czują i tak dalej, i tak dalej. Ale wiesz, co bym zauważył? Jeżeli rzeczywiście, bo mówi się, że Lewy rozmawiał z piłkarzami i on niby ich wolę wy, wy, wyciągnął na wierzch, ale jeżeli tak, to to jest dobre rozegranie, bo jeżeli, wyobraź sobie, powiedziałby to Milik albo Zieliński, nie chce grać w tym, no to byłby lincz.
Aha.
Ja też bym się wkurzył. A jeżeli wychodzi kapitan i jakieś takie stanowisko przedstawia, chociaż też słyszałem opinię dziennikarza sport kropka p l, który rozmawiał ponoć z tymi piłkarzami i oni chcą grać.
Dlatego no nie wiadomo jak to jest. Wiadomo, my jako kibice chcielibyśmy ich oglądać na tych, na tych Mistrzostwach Europy.
No oczywiście.
To jest jasne. Argument z tym, że Milik i tak większość sezonu pracował nad powrotem do formy, to też ma, yy, ma sens. Yy, no ale no widzisz, no ciężka sytuacja. Zobaczymy. Co tam jestem bardzo ciekawy, jak to się, jak to się wszystko potoczy.
Może być tak, że Dorna się wkurzy i faktycznie zadecyduje, że dobra, skoro takie są jajca, tam porozmawia sobie z nimi, nie będzie powołań. No ale ja na miejscu na pewno Milika, czy ja bym się tam już meldował i czekał tylko na ten turniej, żeby nastrzelać dziesięć bramek, zdobyć króla strzelców i podnieść puchar.
To też jest promocja, nie oszukujmy się, kurde.
Oczywiście, że tak, no kurde, przecież yy, o to w tym wszystkim chodzi. Mówię, chodzi o trofea i będzie co wpisać yy, na Wikipedii, że Arkadiusz Milik, król strzelców i no
Na Wikipedii. <laughs> No wiem, o co chodzi. Będzie w rubryce trofea do zdobytych, to prawda.
tak.
Aczkolwiek no też nie przypisujemy, bo to nie jest taka prosta sprawa. Wygrać te Mistrzostwa Europy, nawet jak będą chłopaki.
No nie będzie prosta, wiadomo, że każdy już tam mówi, że puchar, ale mają szansę. W dorosłej piłce takiej szansy nie będą mieli, nie oszukujmy się, na Mistrzostwach Świata, żeby zagrać w półfinale, to już trzeba.
Od razu po wyjściu z grupy, no, no, no. Dobra, na dzisiaj to chyba wszystko. Czy pominęliśmy jakiś istotny temat reprezentacyjny?
Nie, ale nie trzyma poziomu twoja kamera.
O cholera. <laughs> To prawda, słuchajcie, wracamy na pewno z kolejnymi materiałami z reprezentacji. Jutro będzie koń Janusz, tutaj reżyser już wymyślił koncepcję tego konia Janusza taką, że kurde, ko- będzie kosmos.
Może być śmiesznie.
W niedzielę meczysko, do tego czasu jeszcze na pewno będą jakieś newsy, wyciągniemy to, porozmawiamy o tym, bo no żyjemy teraz kadrą, wrócimy do tematu Legii, bo jest przecież nowy prezes, to wszystko po kadrze, po niedzieli, naprawdę, żyjmy kadrą do tego czasu, bo warto chyba, nie?
Tak, trzy punkty, będziemy mieć trzynaście. Rumunię w czerwcu i autostrada.
Jest optymizm, tak jest. Dawajcie znać w komentarzach, co sądzicie o sytuacji głównie związanej właśnie z Mistrzostwami Europy, czy piłkarze powinni zagrać waszym zdaniem, czy nie i co z, jaki wa- skład waszym zdaniem wyjdzie. No i co, zostawcie subskrypcję chyba, prawda? No, no to jak się rozumiemy, to do jutra. Na razie.